Siemaneczko widzowie, w tym krótkim odcinku pokażę wam, jak dodać do waszej maszyny, nieważne czy to samolot, czy czołg, czy statek, kamuflaż, wasz, wasz własny. I serio, mogą być takie, mogą być inne. Po prostu fajne skiny do, no, do waszych samolotów, czy czołgów, czy statków, nie? Także pierwszą rzeczą, jaką chcecie zrobić, to sprawdzić, jakiego macie War Thundera. Czy jakby z, ory- z oryginalnego launchera, czyli Gaijin, czy ze Steama. Na przykład jak macie ze Steama, to właśnie ten poradnik jest tylko na, dla tych, którzy mają ze Steama, więc no, że lepiej, żebyście mieli ze Steama. Także jak macie ze Steama, to idziecie sobie, klikacie w waszą maszynę, w tym przypadku sobie wezmę tego. Klikacie, wybieracie malowanie i teraz tak, własny kamuflaż, o to chodzi. I teraz musicie kliknąć to. Klikacie i takie coś, musicie to zapamiętać, że to jest jakby do F trzy H, co nie? I w folderze User Skins. I teraz już wam pokazuję, gdzie to znaleźć. Dobra, także przechodzicie sobie do Steama i nie wiem, pewnie jak włączy wam się Steam, to będziecie mieć sklep taki o, jedziecie sobie w bibliotekę. No i musicie znaleźć War Thundera. O, przykładowo, nie wiem, tutaj macie wszystkie gry albo niedawne gry i nie wiem, klikacie prawym przyciskiem myszy, musicie dać zarządzaj i przeglądaj pliki lokalne. Klikacie to. No i teraz nawet nic nie muszę tego. Nawet nic nie muszę zamazywać. Okej, dobra. Macie to? I tak naprawdę, no nie wiem, możecie sobie to wyszukać tak o po prostu. Nawet nie musicie jakby wchodzić w Steama. Po prostu chodzi o to, żeby znaleźć Steama, folder Steam, Steam Apps, Common i War Thunder. No, czyli właśnie o to chodzi. I teraz, jak macie folder War Thunder, to szukacie sobie User Skins, czyli właśnie to. Klikacie to i macie tutaj to, co chcieliśmy do samolotu. I tu możecie właśnie wrzucać wasze skiny. Teraz gdzie te skiny znaleźć? Tak więc tak, wchodzicie sobie w byle jaką przeglądarkę, przykładowo wezmę sobie Google Chrome, czemu nie? I wpisujecie tutaj W T Live w taki sposób. I teraz tak, To jest to. W T Live. Wchodzicie w to i teraz bardzo ważna, bardzo ważna rzecz. Musicie się zalogować na wasze konto, czyli idziecie tutaj i musicie się zalogować na wasze konto Gaijin, czyli po prostu do War Thundera. I idziecie sobie tutaj, kamuflaże, wybieracie sobie kraj, jakim gracie, przykładowo, no w tym przypadku U S A. I wybieracie sobie właśnie samolot. Co nie? W sensie możecie tutaj sobie wybrać, co chcecie. Czy samoloty, helikoptery, statki, czy czołgi. No to samoloty. I wybieracie sobie właśnie samolot, który chcieliście sobie zrobić, więc to będzie F trzy H. Muszę znaleźć. F trzy H dwa. I no, pokazuje, że nic nie ma. Słabo. Więc, ale na pewno na waszym będzie, nie? Przykładowo, nie wiem. F cztery S Phantom. F cztery E Phantom. To macie coś tu, nie? Albo nie wiem, macie, nie wiem, na przykład T czterdzieści siedem D. Mm. A, dobra, all the time musicie dać tutaj. Jak, jak nie, nie daliście, to no nie zadziała wam. Także idziecie sobie i macie fajne skiny. Takie trochę dziwne też tu są, przykładowo taki jakiś, ale to ja nie, ja nie wnikam. To ludzie tworzą. Ja tego nie robię, jakby to. Ja sobie pobieram takie normalnie, przykładowo. O, taki. Zobaczcie, jaki fajny. Niebieski. Przykładowo, nie wiem, chcecie takiego, no to klikacie do, download. Pobieracie to. Tutaj wam się pobiera. I teraz co z tym robicie? Musicie to przenieść na pulpit. I jakby, no nie chcę wam pulpitu pokazywać, ale to już wytłumaczę. Próbuję wytłumaczyć. O tak. Mm, macie to? I to dajecie na pulpit. I klikacie tak. Klikacie prawy przycisk myszy i będzie wyodrębnij wszystkie. O tak, dokładnie tak. O, wyodrębnij wszystkie i mogę sobie nawet tutaj, nie? Dobra. To jest, to możecie usunąć i teraz macie to. To jest ten folder, klikacie to jeszcze raz i to wszystko kopiujecie Pyk. I przenosicie do folderu User Skins. I klikacie to, że chcecie do tego. Pyk, wklejacie, zamień plik w miejscu docelowym i macie skina. Teraz zamykamy to i idziemy na War Thundera. Także jesteśmy w War Thunderze i powinno się już po chwili załadować. Idziecie w własny kamuflaż i wybieracie sobie. Proszę bardzo, macie skina. Mega łatwe, nie? Plus jeśli chcecie dodatkowo, możecie sobie dodawać oznaczenia, przykładowo Polskie Siły Powietrzne, dać sobie tutaj i, i jeszcze ładniej dekorować wasz samolot, czy cokolwiek innego. Nie wiem, możecie dać sobie... O, sanie, kurwa. No, w sumie fajnie, nie? Ale nie wiem. Mm, nie wiem, nie wiem. Takie coś. Miesięczne mama kas. Nie wiem, cokolwiek, nie? Możecie sobie kustomizować. I to jest właśnie, to był właśnie poradnik, jak dodać fajnego skina do jakiegokolwiek pojazdu. Pozdro.